Uptober odwołany, ale nie dla Flare. Witam z tej strony Anubis, piątek, czwartego października. Dzisiejszy przegląd łańcucha Flare i tego, co się dzieje w ekosystemie, zaczniemy od CoinGecko. dziewięćdziesiąte siódme miejsce, także wróciliśmy do pierwszej setki. Jest dobrze. Może nie bardzo dobrze, ale jest dobrze. Zobaczmy, jak to wygląda na wykresie. Wczorajsza piękna, piękna świeca jeden przecinek osiem centa. Niestety szybciutko wróciliśmy do poziomów półtora centa, natomiast trzymamy się powyżej tego pierwszego wsparcia, który mamy jeden cztery siedem siedem. Trzyma nas tutaj też dwusetka na czterogodzinówce. Na dniówce jak to wygląda, zobaczmy. Na dniówce, no niestety tutaj nas pięćdziesiątka przygniata i R S I wznoszące, więc, więc walczymy. Dzisiejszy dzień zapowiada się pozytywnie na rynkach, więc mam nadzieję, że i Flare troszeczkę się podniesie. Tutaj ten poziom jeden sześć pięć osiem to jest istotna rzecz. I co dalej? Crypto Bubbles za ostatni tydzień. No cóż, Hex sześć sześć sześć, bardzo ładny wynik. Gratulacje dla wszystkich Heksykan. Nasze Flare, nasze Flare tutaj na czerwono. Według Crypto Bubbles na dziewięćdziesiątym miejscu jesteśmy. No fajnie. W pierwszej setce warto być i, i jest dobrze. Jak widać, jesteśmy na czerwono, ale poza ekosystemem PulseChaina tutaj jakimiś pojedynczymi coinami raczej wszyscy, wszystko jest na czerwono. Flare tak nieźle wygląda względem innych, bo ten spadek jest niewielki. Na tym kanale jeszcze nie pokazywałem Wam tej strony, ale to jest bardzo fajne, fajne wykresy od Flare Builders. Zacznijmy od tego górnego. Zobaczcie, Circulating Supply oczywiście w związku z Flare dropami rośnie systematycznie. Jesteśmy no prawie w połowie, za kilka dni pewnie dojdziemy do około połowy total supply. Ilość zwrapowanych tokenów rośnie, co jest nieco zaskakujące, bo jeśli założymy, że ludzie trzymają zwrapowane tokeny głównie na delegacji, no może jeszcze w pulach płynności, no to, to nie jest takie atrakcyjne jak stejkowane, stejkowanie, ale widocznie ludzie trzymają to w takiej formie. Co my tu mamy? Wykres cenowy, to może mniej ciekawe, bo już patrzyliśmy. Ilość zastejkowanych Flare to też może być ciekawe.
Ilość Flare zablokowanych w DeFi, no to widać, że ten DeFi naprawdę sobie ostatnio radzi dobrze. Tutaj mamy od, od sierpnia, no to od sierpnia widać, że jest fajny wzrost. Technicznie rzecz biorąc wyższy dołek, także dobrze. Total value locked, no tutaj wygląda to bardzo źle. Niestety trend spadkowy mocno i przynajmniej na tych rozwiązaniach tutaj, które widzimy. Co tu jeszcze? Ilość przebridżowanych etherów. No to dobrze, tutaj widać, że od kilku dni podnosimy się z kolan. Mam nadzieję, że to będzie rosło. W piku mieliśmy ile ich tam? dwieście siedemdziesiąt siedem, teraz mamy niecałą połowę, także no trochę brakuje do A T H, ale no im więcej, tym lepiej oczywiście dla całego łańcucha. Głównie tutaj Enosys proponuje to rozwiązanie, tam są jakieś pule płynności związane z czy z Quantem, czy z Etherem. Tak, z Etherem. Ilość przebridżowanych U S D C i U S D T rośnie, to też jest bardzo dobre. Tutaj mamy, no od sierpnia można powiedzieć, fajnie to rośnie, to bardzo dobrze. I to jest bardzo ciekawa rzecz, którą chciałem Wam pokazać, mianowicie ilość spalonych Flare. Jeśli ten wykres jest prawdziwy, no to jeden przecinek cztery miliarda Flare zostało spalone ze względu na to, że nie zostały odebrane nagrody. No to jest dużo. Jak mamy prawie pięćdziesiąt miliardów w obiegu, jeden przecinek cztery spalone, to jest naprawdę dużo. Idąc dalej na FlareScan widzimy ilość aktywnych adresów. No niestety tu też mamy spadki i to nie wygląda najlepiej. Idąc dalej, co my tu dalej mamy? Ilość transakcji rośnie. No to dobrze, że chociaż tu jest, jest postęp i idziemy w górę. Ja bardzo jestem ciekaw po odpaleniu F-assetów, jak to będzie rosło, bo wydaje mi się, że ta ilość transakcji będzie dużo, dużo wyższa. I też podejrzewam, że na Kostonie tych transakcji jest bardzo dużo. Przechodząc do wiadomości, jak widzimy, wczorajsza świeca powoduje pewien hype. Mamy tutaj jakieś posty mówiące o tym, że jest bardzo duży wzrost. Natomiast tak jak widzieliśmy, to jest tylko świeca, która została szybko zgaszona. Tu mamy jeden post, to drugi, e, także jak to się mówi, to cena tworzy narrację, a nie narracja cenę, także Jak zwykle cena powoduje większe zainteresowanie każdą, każdym projektem. No i tu mamy takie właśnie przykłady. Dan Rocky wrzucił kolejny odcinek na YouTube'a mówiący o SocialFi na przykładzie True Gems. SocialFi to jest trend, w którym możemy monetyzować swoje treści i swoje, swoje kanały. I tutaj on to dosyć szeroko omawia, także myślę, że warto sobie to przesłuchać, to nie będę spoilerował mocno. Idąc dalej, to myślę, Hugo opublikował post, który pokazuje, co się musi stać, żeby odpalić facety na Songbirdzie. No niestety nie ma tu większych szczegółów, więc możemy tylko zobaczyć to, co on tu wrzucił, czyli Upgrade Flare Data Collector. Zakładam, że to będzie połączone z pobieraniem danych z zewnątrz i przekazywanie ich przez naszych F T S O. Dostępność ceny U S D X dla F T S O, odpowiednia ilość U S D X na Songbirdzie, by wspierać facety, plus likwidację i onboarding pięciu początkowych agentów, agentów. I to są pierwsze rzeczy. Wydaje się, że to są rzeczy, które gdzieś są przygotowane już z boku, aczkolwiek to tylko moja teoria i wydaje mi się, że już jesteśmy naprawdę blisko. Gdzieś tam na jednym z postów widziałem informację, gdzie Tina, która była ostatnio na tym tokenie dwa tysiące czterdzieści dziewięć, czy tam trzydzieści dziewięć, w Singapurze mówiła, że tam rozmawiała z Hugo i mówił o listopadzie, więc jestem ciekaw, czy to się rzeczywiście odpali. Cały czas jest podtrzymywana narracja, że będziemy, dowieziemy wszystko w tym roku, czyli to ship everything. No, mam nadzieję, że tak będzie, zobaczymy. Kolejna informacja, co my tu mamy? Aha, tutaj jest informacja też z dużego konta, takiego shillerskiego mocno. Hmm, czyli gościu tam różne, różne projekty w ogóle shilluje, pięćdziesiąt tysięcy ludzi to jest dosyć dużo. Go obserwuję i tutaj jest e, opisane, w jaki sposób można zarabiać przez Flare. Czyli mamy tutaj bridge'owanie przez Target, Target Finance, e, przerzucenie swoich stablecoinów. E, można je zamienić później na jakieś flare'y, no to już w pulę płynności i tak dalej. Tu jest akurat pokazane, co to jest SparkDex. No. E, I zaraz Wam pokażę jeszcze jedną informację ze SparkDexa. Można to też zrobić przez Kinetic, też tutaj są możliwości zarabiania. No i to taki opis, myślę, że dosyć ciekawy. To taka ciekawostka, dzisiaj patrzyłem, ten panel z Flaremetrics nie pokazuje A P R, także coś się stało.
Sparkdex wrzuciło dzisiaj, dosłownie parę godzin temu, informację o tym, że będą migrować do wersji trzy jeden i to jest informacja o tym, że odbędzie się to czwartego, czyli tak naprawdę dzisiaj, i tutaj trzeba by było wycofać swoje, swoją płynność i zdeponować jeszcze raz. Więc taką informację tu wrzucam. No cóż, informacja chyba dnia. Dzisiaj o osiemnastej u X Grosza pojawi się Andrzej z Radkiem, którzy będą opowiadać o Flare, z pewnością o swoim marketplace TrueGems też. Także ja mam nadzieję, że będę obecny. Posłucham chętnie, zobaczymy, co tam koledzy poopowiadają. Bilety do nabycia za tą cenę. Tanio nie jest, no ale myślę, że warto się wybrać. Tutaj chciałem Wam pokazać, co ja jeszcze chciałem Wam pokazać. Aha, no tak, chciałem się pochwalić, tutaj dostałem od kolegów taką fajną bluzę, także dziękuję bardzo. Bardzo wygodna i tak jak napisałem, będę tylko na specjalne okazje jej używał. Jeśli chodzi o to, co ja wrzucałem w ostatnich dniach, tutaj taka trochę autoreklama. Wczoraj wrzuciłem taki poradnik, wydaje mi się, że przyda się, jak kupić Flare. W dniu dzisiejszym pojawi się to samo po angielsku, już nie zmieniałem filmiku samego w sobie. Myślę, że jak ktoś widzi, jak się kupuje za złotówki, to i za dolary, euro, czy tam ruble, czy co tam macie, też sobie poradzi, także mam nadzieję, że to się przyda. Tutaj się wrzuciłem mojego longa, o którym już mówiłem. Long cały czas jest w grze, jest na jakimś tam małym plusie, ale to na razie będę go trzymał na pewno do dużo wyższych wycen. Tak jak mówiłem, to jest bardzo mała kwota, więc to raczej w kategoriach żartu. Tu wrzuciłem dwa takie posty na temat tego, dlaczego to jest istotne, dlaczego ten natywny stablecoin jest ważny dla sieci i Songbird i Flare, także kto ma ochotę, niech przeczyta sobie. Co my tu jeszcze mamy? No i tutaj od Stala fajny pomysł, też o tym myślałem, jakoś uprzedził mnie, że możemy sobie kupić N F T ka i dostać w tym pakiecie koszulkę. Zamierzam też sobie taką kupić, nawet go pytałem. Nie ma problemu, żeby dostarczyć tą koszulkę do Polski, także jakby ktoś chciał, to chyba cena tego N F T ka jest dwa tysiące Flare, no to nie są to jakieś ogromne pieniądze. Flare wrzuciło informację, że zbliża się dwudziesty Flare Drop, także w przyszłym tygodniu chyba w poniedziałek wpadnie, także fajnie, że kolejne jakieś flare'y wpadną nam. Chciałem Wam tylko jeszcze pokazać tutaj jedną rzecz. Uważajcie na, na skamerów. Tu jest jakieś konto, które widzicie jakąś literówkę.
A tu wiele literówek właściwie jest, także uważajcie na to. Od razu można by było zastosować, zastosować bloka i jest po wszystkim. Także uważajcie na to, żebyście gdzieś na jakieś głupie strony nie wchodzili i nie stracili kasy. No i na koniec informacja o tej drugiej wersji F T S O, o nagrodach. Tu widzimy, że trzy epoki dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć otrzymują jeszcze stare, po staremu nagrody, później dwie kolejne połowę nagród i dalej już od dwudziestej ósmej mamy połowę z wersji pierwszej i z wersji drugiej. Przypominam, że ta wersja druga F T S O sprawiła, że mamy więcej par dostarczanych i transakcje i te ceny są dostarczane częściej, poniżej dwóch sekund, co poniżej dwóch sekund, także to jest na pewno zmiana na lepsze. I tutaj mamy informację, że te dwie epoki rzeczywiście były mniej nagradzane, co wzbudziło dosyć dużą, duże zainteresowanie społeczności. Natomiast zwróćcie uwagę, że w przyszłości będą to pięćdziesiąt procent będzie przyznane, także spokojnie. No i tutaj jest jakiś tam F A Q krótki, można się zapoznać. No i dzisiaj to by było na tyle, jeśli chodzi o przegląd łańcucha. Przypominam, o osiemnastej wjeżdża X grosz z chłopakami z Fokusa. Także zapraszam wszystkich na Twittera, posłuchamy, co mają do powiedzenia. Dzięki, do następnego, cześć.